Jakiś czas temu powiesiliśmy domek dla murarek i teraz mamy ich po prostu cały rój. Teraz dołożyliśmy ich tam na górze
Potrzebujemy jeszcze dołożyć potem.
i po prostu latają jak wściekłe.
Będziemy potrzebowali jeszcze trochę dołożyć, bo...
To w przyszłym roku znowu. Po prostu widać, jak się kolonia rozwija. Tutaj po prostu rok temu w ogóle prawie nie było pszczół. I z takiego jednego małego domku, takiego tutaj, taki dostaliśmy za darmo, teraz już mamy wielokrotnie większy drugi. Murarki latają wszędzie. Mam nadzieję, że to dobrze widać na filmie. I jak się pójdzie do ogródka, no to po prostu jest ich cała masa.
Z tyłu jak ktoś roi lata.
Wszędzie latają murarki. A trzeba pamiętać, że murarki mają tą zaletę, że nie gryzą, są bardzo, bardzo łagodne, usposobienie mają łagodne i na dodatek zapylają w deszcz.
Przedni gryza.
Nieważne jaka jest pogoda, bo klasyczne pszczoły nie zapylają w deszcz. Ja cię kręcę, ale ich się narobiło. Niesamowite. Mamy sukces w hodowaniu murarek.
Nie wiem, czy widzicie.
Jest bardzo jasno, jest na ekranie. O, murareczka wychodzi z dziureczki. Teraz sobie tu... O, i poleciała. Pach.
Mam tutaj swoje gniazdo.
O, następna O, bo wchodzi. Poszła do środka. O, i teraz co dalej? A poleciała. Niesamowite.
Każdy ma swoje gniazdo, jak widać, zabudowane gliną chyba.
Czymś to zatykają, potem skrobią i wydłubują.
Chyba gliną.
Ale to jest po prostu ruch jak na Marszałkowskiej. O, tutaj dużo widać.
I każdy pamiętają, gdzie mają swoje gniazdo.
Ale pracowite stworzenia. Wow. Dzisiaj dołożyliśmy w tym roku 2 razy tyle rurek niż mieli w zeszłym, niż miały w zeszłym roku. O, i tak cały czas.
Codziennie, co minutę, co sekundę składają jajka albo karmią
Dziewczyny po prostu intensywnie pracują.
Młode.
murarki wszędzie. Które To jest gniazdo dla murarek. A to my zrobiliśmy, a to dostaliśmy. Ruch ciągły. Zobaczmy te pszczoły. Nie dają miodu, tylko karmią swoje młode. I jajka niosą, ale zapylają. Dziś, jeśli chcecie mieć kwiaty dobre i tak dalej, to takie pszczoły będą naprawdę przydatne. Nie gryzą i latają w deszcz.